Dzień dobry kochane, witajcie. Nazywam się Joanna Król. Dla wszystkich osób, które mnie nie znają, bo jest coraz bardziej, coraz więcej nowych osób na tej grupie. Zajmuję się wzbogacaniem życia kobiet, doradzam kobietom, jak czuć się pięknie, jak wyglądać pięknie. I dziewczyny, to moja pasja, to taki mój drugi zawód, bo mam też pierwszy i ostatnio y, właśnie się zastanawiałam, czy w ogóle y, ktoś ogląda te filmiki, czy w ogóle ktoś, komuś pomagam, ale dziewczyny, jak znajdzie się choć jedna osoba, która skorzysta, która y, wyciągnie coś dla siebie, to już jest dla mnie duży sukces, duże, duża satysfakcja, że oglądacie, że wyciągacie coś dla siebie, jakieś lekcje. I parę osób mi tutaj się odezwało, że tak, żebym dalej nakręcała, robiła, bo one bardzo dużo korzystają, że są porady wartościowe, więc bardzo się cieszę. Dziewczyny, i mam taką ogromną prośbę, bo być może nie znalazłyście się tu przypadkiem i jest dużo takich kobiet i ja bardzo cenię sobie też takie wszystkie rady, porady, więc może któraś z pań potrzebuje jakiejś pomocy, może któraś z pań ma problem. Będzie mi bardzo miło, jak zaprosicie koleżanki do tej grupy, jak udostępnicie u siebie filmik, bo wiem, że jest dużo kobiet, które szukają porad, jak dbać o siebie, ale po prostu nie wiedzą jak. One bardzo chcą, bo się spotykam z wami i z tych wszystkich waszych odpowiedzi widzę, że bardzo wam się to podoba, korzystacie, więc podzielcie się dziewczyny, nie trzymajcie tego dla siebie. Ja również byłam taką kobietą, która nie wiedziała, jak zadbać o siebie, więc postanowiłam, że zrobię z tego swoją pasję i będę wspierała i pomagała innym. I szukam też takich kobiet, które chciałyby pomagać, chciałyby wspierać inne panie, być może się interesują makijażem, kosmetykami, pielęgnacją, bo u nas w firmie jest dużo innych możliwości, można się fajnie wyszkolić, ale niektóre panie być może szukają dodatkowego źródła dochodu, na przykład na, na własne dzieci, na jakieś swoje potrzeby, na własne wydatki. Fajnie mieć odłożoną taką fajną kwotę i nagle rzucić kopertą i powiedzieć, masz na samochód dla dziecka, bo być może któraś z Was naprawdę jest w takim momencie życia, że tego potrzebuje. Dzisiaj, kochane, opowiem Wam o Mercedesie. Mercedes to jest potoczna nazwa naszej takiej serii, którą mamy. Oczywiście w Mary Kay. Jest to seria naprawcza, nazywa się TimeWise Repair i jest to seria przeznaczona dla kobiet z takim, z dużymi oznakami starzenia się skóry, już z takimi większymi zagniotkami, zmarszczkami, już gdzie ta skóra potrzebuje zagęszczenia, ujędrnienia. Jest to najlepsza seria w naszej firmie, bardzo bogata w swoim składzie, również efekty i rezultaty są świetne.
Kochane, ta seria to jest Mistrzostwo Świata, nad nią pracowano dziesięć lat. Tutaj jest użyty patent od noblisty. Ten człowiek, który wynalazł ten patent, dostał za to Nagrodę Nobla, więc ta seria ma działać i ona działa. Robi naprawdę ogromne, ogromne rezultaty na waszej skórze. I dziewczyny, to jest seria przeznaczona dla pań, które pragną luksusu, pragną szybkiego, szybkiej poprawy, mają skórę już z takimi oznakami starzenia się i pragną jak najszybciej poprawić jej wygląd. I to jest też seria, dziewczyny, która e, zrobi dobrą robotę na waszej skórze. Dodana na przykład dla takiej pani czterdzieści plus raz w roku. Odbuduje jej skórę, naprawi i później pani przechodzi na inną pielęgnację. Naprawdę jest świetna, to są profesjonalne składniki i działa cuda na skórze. Seria się składa, dziewczyny, z pianki do mycia twarzy, serum liftingującego, kremu na dzień i kremu na noc. Oczywiście jeszcze w to wchodzi krem pod oczy i wypełniacz zmarszczek, ale mi się oczywiście sprzedał, nie, nie pokażę Wam. To jest seria, dziewczyny, jak, tak jak mówiłam, z bardzo luksusowym, bogatym składem. Tutaj jest użyty patent, tak jak wcześniej wspominałam. Ten patent ma za zadanie naprawić naszą skórę i sprawić, by ona sama zaczęła się regenerować i naprawiać od środka. Ten patent również sprawia, że te składniki, które są tu zawarte, wnikają w bardzo głębokie warstwy skóry, bo jak wiecie, mało kosmetyków, prawie wcale, prawie żadne kosmetyki nie wnikają w te głębsze warstwy skóry, dlatego nie widać tak szybko rezultatów, ale te nasze właśnie na mocy tego patentu, który został tu użyty, one właśnie wnikają w głąb skóry. I teraz Wam powiem, to są takie składniki główne, które tutaj są zawarte. To są peptydy biometryczne, generator kwasu hialuronowego i komórki macierzyste z roślin. Tą serię można nazwać, dziewczyny, serią naprawczą. Jest to naprawdę botoks roślinny. Zrobi naprawdę ogromną robotę na Waszej twarzy. Jeśli tylko zaufacie, jeśli tylko będziecie stosowały, bo większość pań kupi, leży na półce. Nie, kochane, to tak jakbyście jeździły maluchem i kupiły Mercedesa, ale nadal jeździły maluchem. To jest coś, yy, takie porównanie, które zawsze mówię paniom, że kupiła pani Mercedesa, a nadal jeździ pani maluchem. To jest dokładnie to samo. Yy, tutaj, dziewczyny, mamy... Yy, ja wiem, jak to działa. Ja wypróbowuję wszystko na własnej skórze. Yy, ja mam również tutaj badania, że wiele kobiet, dziewięćdziesiąt jeden procent kobiet zobaczyło ogromną poprawę w likwidacji dużych zmarszczek i bruzd na twarzy, szczególnie tutaj właśnie w tej partii i oraz na czole, ale też, kochane, te badania pokazują, że ta seria jest bardzo skuteczna, że doceniły ją kobiety na całym świecie.
I tutaj naprawdę polecam tym paniom, które chcą poczuć luksus, również tym paniom, które mają jakieś ważne wydarzenie w życiu, typu ślub lub takie wydarzenie, gdzie muszą, gdzie bardzo chcą wyglądać dobrze. Wtedy dziewczyny pół roku przed takim wydarzeniem jesteśmy w stanie bardzo mocno zregenerować tą skórę i cofnąć oznaki starzenia się skóry od pięciu do dziesięciu lat. Jeśli zaufacie, to naprawdę się to wydarzy. Dlatego polecam tą serię. Wystarczy kupić jedną i zobaczyć, jak działa, a później panie nie chcą się po prostu <laughs> przerzucić na inną. Tutaj te komórki macierzyste z roślin i peptydy, to w ogóle składniki, mają za zadanie dziewczyny odbudować tą skórę, naprawić ją. I tam, gdzie są, jakbyście wzięły skórę pod mikroskop, skóra dojrzała ma uszkodzenia, przetarcia, ona jest cieniutka, delikatna, ją trzeba już traktować inaczej. To właśnie ta seria ją naprawi, tam gdzie trzeba uzupełni, zliftinguje, zagęści i sprawi, że właśnie zmarszczki będą mniej widoczne, bo ten patent będzie sprawiał, że wasza skóra sama będzie się pobudzała do pracy, bo tutaj są zawarte właśnie te peptydy, czyli białka, które nasza skóra od-, odczytuje jako swoje własne i w tym, wtedy odbudowuje się i naprawia te uszkodzenia i naszą skórę. I ja szybciutko omówię produkty. Pianka do mycia twarzy jest bardzo delikatna. Ona zawiera wyciąg ze słonecznika i witaminę C, bardzo fajnie rozświetla dla wszystkich pań z delikatną skórą, z naczynkami, z rumieniem, z trądzikiem różowatym. Dziewczyny, bardzo dobrze oczyszcza. Macie wrażenie, że ta skóra jest taka fajna, oczysz-, oczyszczona, takie uczucie wrażenia chłodu, rozświetla. Jeśli któraś z pań pali lub ma wrażenie takiej skóry mm, burej, szarej, to ona świetnie rozjaśni ten koloryt i sprawi, że będzie wyglądała zdrowiej, młodziej, ale już na etapie mycia to jest genialne, ona napina skórę. I ta skóra jest taka y, napięta, czuć od razu to napięcie, ja bardzo to lubię i dziewczyny tutaj y, nie ma czegoś takiego, że czujecie, że ta skóra jest sucha, ona od razu ją nawilża, zmiękcza i jest bardzo gładka w dotyku, naprawdę jak pupcia niemowlaka. Dla wszystkich delikatnych skór z uczuleniami też polecana, fajnie się sprawuje, bo jednak jest bardzo, bardzo delikatna. I to, co ją wyróżnia spośród innych produktów na rynku, jest bardzo wydajna. Naprawdę jak weźmiecie za dużo, to po prostu ona ściągnie, nie można jej zmyć, a już jeśli ktoś używa ze szczotką naszą soniczną do mycia twarzy, to już w ogóle ten lifting jest, jak wiecie, taki, no rezultaty są fantastyczne. Kolejny produkt to dziewczyny serum. Serum naprawcze, które przeznaczone jest do skóry dojrzałej. Te serum naprawia skórę. Ono ma również właściwości silnie regenerujące i odbudowujące skórę, ale też przeciwzapalne i bardzo mocno odbudowuje skórę z uszkodzeniami, z takimi, jak jesteście na przykład po jakichś zabiegach medycyny estetycznej, poparzeniem, jeśli macie jakieś Taki trądzik z takimi wykwintami, aż ranami, to będzie pięknie wspomagało gojenie, leczenie. Ono po prostu leczy, naprawia i yy, jak gdyby odbudowuje nowe tkanki, bo wnika dosyć głęboko i sprawia, że ta skóra się odnawia i regeneruje bo dosyć szybko. Yy, wszystko goi i koi. Tutaj też jest w składzie yy, witamina C. I jeśli macie jakieś zabiegi medycyny estetycznej, bardzo szybko Wam poprawi rezultaty, wygoi skórę i sprawi, że ona dłużej zachowa jędrność, dłużej te, utrzyma się ten efekt zabiegów. To jest właśnie w niej genialne. Polecana jest również dla osób, które mają trądzik, ponieważ jeśli są takie wykwinty, gdzieś stany zapalne, wiecie, z takimi ranami, to pięknie goi i koi skórę. Również jak macie jakieś rany na twarzy, nie wiem, coś się wydarzyło nagle, macie rany na twarzy, ogromny strup, bo ktoś upadł i yy, ta skóra, no to jest twarz. Yy, wtedy ona, oczywiście trzeba ranę zagoić i w tym momencie, jak już będzie wygojona, yy, kładziemy w tej pierwszej fazie właśnie serum. Te serum bardzo pięknie i szybko wygoi skórę, sprawi również, że yy, ta skóra się odbuduje i nie będzie dziewczyny takiej tendencji do bliznowacenia, bo ono wnika głęboko i pobudza tą skórę do pracy, wręcz uzupełnia ubytki i szybko działa na korzyść, na naszą korzyść oczywiście, by ta skóra wyglądała jak najlepiej. Także ja polecam. Ostatnio moja córka się poparzyła i miała bardzo duże rany na twarzy, takie, że aż pani się w szpitalu spytała, czy to był wybuch gazu. To sobie wyobraźcie, ogromne strupy. No i dostała takie tradycyjne leki, więc to nie były leki, które by wspomagały skórę w odbudowie. To były leki, żeby uspokoić tą buzię, ale strupy też powstały, więc tendencja do blizn była ogromna. No i po stosowaniu właśnie tego serum dziewczyny tak pięknie wygoiła się ta buzia, że teraz już nie widać w ogóle żadnych śladów, nie widać, żeby tam miały powstać jakieś blizny. Dlatego bardzo ważne w takim etapie, tym pierwszym takim, jest danie skórze tego, czego ona potrzebuje do odbudowy, do regeneracji. A jak ja już mam takie, wiecie, ja wiem, co jest w tych produktach, wiem, jak działa i wiem, na co można zastosować, to jest po prostu genialne. Kolejnym składnikiem tego zestawu są kremy, kremy na dzień i kremy na noc. Jak wiecie, każdy z nich ma inne zadanie. Krem na dzień ogólnie chroni, tu jest filtr, ale filtr dziewczyny trzydziestka, filtr stabilny, który rano działa tak samo i wieczorem tak samo, bo jest tak zamknięty. Zobaczcie, to jest opakowanie kremu. Tu naciskamy sobie paluszkami i wyskakuje Wam porcja kremu, tu się nic nie dostanie do środka. Jest tak zamknięte, żeby ten krem był, miał swo- swoje właściwości przez cały czas, nawet jak już jest zużyty prawie do końca.
Więc to jest genialne rozwiązanie, żeby zachować funkcjonowanie właściwości kremu, by dla Was na Waszej skórze mógł działać i mieć jak najwięcej takiej mocy sprawczej. I krem na dzień zawiera, dziewczyny, um, ostroseps, czyli te zioło, które wspomaga pracę wątroby. I te zioło pomaga na odbudowę również skóry i tutaj też jest ten patent, więc ten krem będzie bardzo fajnie nawilża, wspomaga skórę, chroni ją w dzień, ale to genialne, co robi, to bardzo fajnie uszczelnia naczynka. Jeśli go zabraknie, to wtedy widać, bo on bardzo fajnie wspomaga właśnie przy trądziku różowatym, tam gdzie są zanieczyszczenia, zaczerwienienia skóry lub przy naczynkach, bardzo mocno chroni tą buzię, by nic się tu nie stało, by nic, że ta skóra się nie zagotowała, żeby te naczynka właśnie uszczelnić, żeby one się nie pojawiały częściej. Ten krem, no to jest mistrzostwo świata. A kolejny krem na noc jest kremem z retinolem, z witaminą A. Nie można go używać na dzień, ponieważ on silnie regeneruje. Ten krem, dziewczyny, ma takie właściwości, że on wam mocno napnie buzię, będziecie wręcz to czuły, że ta buzia się kurczy, ale mocno też nawilża i sprawia, że ta skóra się mocno i silnie regeneruje w nocy. Spłyca zmarszczki, bruzdy, bo jak wiecie, krem nocny wszystko naprawia, więc to taki budowniczy, którego wpuszczacie w swoją skórę. Tu widzę, tam napnę, tutaj wygładzę, więc on zrobi to wszystko za Was. Sobie śpicie, a ta skóra mocno pracuje. I jak mówiłam, jest to seria naprawcza, więc ono, ona bardzo mocno dba o tą skórę. I warto sobie kiedyś mm, przetestować taką serię i zastosować sobie, dziewczyny, tak raz w roku, bo już generalnie po czterdziestym piątym roku życia już ta skóra jest troszkę inna, jest słabsza, wiotczejąca, a jeszcze jak panie są po chemioterapii, to ta skóra już potrzebuje takich bomb, chociażby kilka razy w roku, żeby sobie zrobić taką serię, bo potem ta skóra już jest odbudowana, już inaczej reaguje, już jest uodporniona, a dużo kobiet się teraz boryka z takimi problemami skórnymi, więc tutaj Wam przedstawiam tą najlepszą serię, która jest u nas, serię naprawczą, przeznaczoną do cery dojrzałej, bardzo luksusową, porównywalną do serii najlepszej pielęgnacji japońskiej na świecie, która kosztuje dziewczyny no, ogromne pieniądze w porównaniu z tymi produktami, ale tu macie ten patent, który Wam to wszystko zapewni. Dziewczyny, to wszystko na dzisiaj i dbajcie o siebie. Wy też jesteście tego warte, pamiętajcie. Pozwólcie sobie czasem na odrobinę luksusu. Nie mówię, że zawsze, ale choć czasem, bo nie ma nic piękniejszego niż zadowolona kobieta i szczęśliwa kobieta.
I my jesteśmy takie nauczone, że o sobie myślimy na samym końcu. Ja też taka byłam, ale czasem po prostu trzeba najpierw pomyśleć o sobie, żeby potem móc dać coś innym. Więc dziewczyny, dbajcie o siebie, pielęgnujcie siebie, byście wyczuły się dobrze, bo potem to się udziela na wszystkie inne osoby w waszym życiu i całe otoczenie. Do zobaczenia, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim filmiku, czy już używałyście. Jeśli chcecie spróbować, napiszcie. Ja się odezwę do Was, więc i zachęcam do zapraszania koleżanek, ponieważ dziewczyny, no niektóre osoby są zamknięte, są same z tym problemem, a może taki filmik im właśnie pomoże w tym, by zacząć coś robić z tą skórą, bo być może nawet nie wiedzą o istnieniu takiej firmy, o istnieniu takich możliwości, jakie są w tej chwili na rynku, więc czasem warto się podzielić z innymi. Do zobaczenia, pa!